Eternals to najnowszy film z Marvel Cinematic Universe. Jest to już trzeci tytuł w czwartej fazie Marvela.
Film w reżyserii Chloe Zhao mocno podzielił fanów i krytyków. Spotkał się z najniższym wynikiem na Rotten Tomatoes w historii Marvel Cinematic Universe.
Czy film faktycznie jest taki zły, czy krytycy może jednak przesadzają?
Ended when you said goodbye.
Cześć, ja jestem Ada.
A ja jestem Stasiek.
I dzisiaj krótko i bezspoilerowo opowiemy wam o naszych wrażeniach z filmu Eternals. Ale jeśli będziecie chcieli posłuchać czegoś więcej, to już w najbliższy poniedziałek na tym kanale na YouTubie oraz na wszelkich platformach, na których słuchacie podcastów, pojawi się odcinek, w którym już spoilerowo omawiamy szczegółowo cały film. Wejdźcie na Anchor kropka F M, ukośnik popkulturystyka i tam możecie znaleźć wszystkie platformy.
Eternals to film o grupie superbohaterów, która tysiące lat temu została zesłana na Ziemię, aby ochraniać rasę ludzką przed niebezpiecznymi dewiantami. Uznali swoje zadanie za zakończone, jednak współcześnie dzieje się coś, co sprawia, że ponownie muszą połączyć siły.
Wspominaliśmy już, że film spotkał się z wieloma negatywnymi ocenami ze strony krytyków. Jest to film z najniższym procentem pozytywnych opinii na Rotten Tomatoes z całego M C U. Jest oceniany słabiej niż chociażby druga część Thora. No i przynajmniej w moim przypadku to wzbudziło spore zainteresowanie wobec filmu i bardzo chciałam go zobaczyć i byłam ciekawa, jak mi się spodoba. Więc jak te oceny mają się do naszych wrażeń z filmu?
Ja się z nimi nie zgadzam. Mi się film podobał. I teraz dlaczego? Kilka pozytywów, które najbardziej zrobiły na mnie wrażenie. Po pierwsze, film Eternals jest bardzo oryginalny, bardzo autorski. Nie czuć, że jest to film M C U czasami. Czuć w tym rękę reżyserki, a nie rękę studia, co często mam wrażenie jest problemem w filmach Marvela, że one są robione według jednej formuły, są robione trochę od linijki i przez to wypadają trochę bezbarwnie, dosłownie i w przenośni. A tutaj film jest bardzo ładny, jest oryginalny, jest wyjątkowy. Mamy dużo takich rzeczy, których trochę można się nie spodziewać po filmie M C U, po filmie Marvel Studios. Także na tym polu zaskakuje i imponuje tym, jak oryginalny i świeży jest, jeśli chodzi o M C U. Nie, nie o kino ogólnie, ale jeśli chodzi o M C U.
Tak, no to prawda. Ja mimo, że film podobał mi się mniej niż tobie, to muszę się zgodzić tutaj. Największym plusem jest właśnie to, jak bardzo autorski jest to film i to widać Przede wszystkim ze względu na to, jak wizualnie wygląda, ale też yy, właśnie narracja, fabuła jest przeprowadzona trochę inaczej. Oglądając go, nie czuję się tego, że ogląda się film Marvela, wręcz można o tym zapomnieć. I wydaje mi się, że to jest sporym plusem. Niektórym pewnie to się nie spodoba, ale no dla nas zdecydowanie jest na plus. Kolejną rzeczą są postaci, które mimo że poznajemy dopiero w tym filmie, to Chloe Zhao udało się przeprowadzić narrację w taki sposób, że dosyć szybko orientujemy się, jakie są motywacje postaci, jaki one mają charakter i później w ciągu filmu, w ciągu historii te postaci są zgodne z tym, w jaki sposób są wykreowane i decyzje, które podejmują, mają sens w przypadku tych konkretnych postaci.
To prawda, bardzo polubiłem te postaci, bardzo się z nimi zżyłem, nawet na przestrzeni tylko tego jednego filmu. Często w przypadku tych łączonych uniwersum, w przypadku M C U, trochę czasu zajmuje, zanim faktycznie przywiążemy się do niektórych postaci i trochę trzeba poczekać. Tutaj mam wrażenie, że wyjątkowo dobrze zostały nam przedstawione postaci i nakreślone relacje między nimi. Trochę jest za mało tego nakreślania relacji między niektórymi postaciami szczególnie. I trochę jest za mało niektórych postaci, które bardzo polubiłem, moim zdaniem. Ale ogólnie zdecydowanie na plus to, jak są napisane postaci i bardzo się do nich przywiązałem. Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę ich więcej. Więc to jest coś, co sprawia, że ten film jest interesujący i chcę się go oglądać i chcę go zobaczyć ponownie, bo bardzo polubiłem te postaci i tak jak mówiłaś, mają bardzo jasne motywacje i wszystko, co robią, jest bardzo spójne z tym, jaki mają charakter i z tym, co o nich wiemy i z tym, czego możemy się o nich domyślać. Więc tak, postaci to jest kolejna duża zaleta.
Thank you for this.
Oh, you're welcome.
So now that Captain Rogers and Iron Man are both gone, who do you think's gonna lead the Avengers?
I could lead them.
Oprócz tego, że postaci są świetnie napisane, są też świetnie zagrane i właśnie tutaj trzeba pochwalić obsadę, bo moim zdaniem bardzo dobrze dopasowani aktorzy do swoich ról. Szczególnie chciałem pochwalić Kumail Nanjiani i Richard Madden. Oni mi zaimponowali w tym filmie.
Tak.
Angelina Jolie to Angelina Jolie, ale jest jej trochę za mało i, i, i nie, nie, tak, nie robi takiego wrażenia, jak, mo- jak powinna robić Angelina Jolie w filmie Marvela.
No, akurat jej postać trochę nie do końca została rozwinięta i tak, to prawda. No, obsada, ale to akurat chyba już zdążyliśmy się przyzwyczaić w przypadku filmów Marvela, że casting został przeprowadzony bardzo dobrze. Wszyscy aktorzy pasują do postaci, które grają i ciężko znaleźć, wydaje mi się, chociaż jednego aktora, który nie pasuje do postaci, którą gra, ale tak jak mówiliśmy, nie wszystkie postaci dostały tyle czasu, ile by mogły, więc tutaj trochę to na minus. A skoro już jesteśmy przy minusach, to może porozmawiajmy o tym, co nam się w filmie nie podobało.
Trochę ciężko mi o tym mówić bez wchodzenia w spoilery, ale jest kilka rozwiązań fabularnych, które Moim zdaniem wypadły po prostu słabo, zabrakło rozwinięcia, niektóre rzeczy wydają się zbyt łatwe, nie ma odpowiedniego takiego build-upu, nie ma, nie ma takiej podbudowy, która by sprawiła, że czujemy satysfakcję z niektórych rzeczy, które się dzieją w trzecim akcie.
Mm.
Mm, chociaż ogólnie nie, nie, nie powiem tym razem, że trzeci akt jest słaby, tak jak czasami to bywa w filmach M C U czy w filmach akcji, chociaż tutaj ty możesz mieć inne zdanie. Mm, tak, to jest właśnie to, że fabularnie jest kilka takich elementów, które rozczarowują trochę.
No właśnie, mi trzeci akt niestety się nie do końca podobał, to znaczy podoba mi się to, że idzie w trochę innym kierunku niż zazwyczaj to ma miejsce w przypadku filmów superhero i to jest fajne, ale generalnie mój największy zarzut wobec tego filmu, poza tym, że właśnie niektóre postaci były trochę za słabo rozwinięte i niektóre wątki wyszły bardzo płytko, to właśnie to, że gdzieś tak od połowy zaczęło mi się nudzić i po prostu w pewnym momencie zaczęłam już, no może nie odliczać czas do końca, ale już miałam takie, mm, może już mogłoby się skończyć. <laughs> I po prostu, no, no niestety nudził mnie trochę ten film od, gdzieś od połowy, mimo że od samego początku mi się bardzo podobał i właśnie na początku mnie wciągnął, tak im dalej, im później w fabułę, tym mniej mi się podobał i coraz bardziej mnie nudził, więc to jest moje największe zastrzeżenie i to mocno mi zepsuło zabawę z tego filmu i też przez to trochę nie bardzo mam ochotę do niego wracać. Warto go moim zdaniem obejrzeć, ale zdecydowanie nie będzie to w mojej top, w moim top dziesięć filmów Marvela.
Mhm.
We have watched and guided. We have helped them progress and seen them accomplish wonders.
Podsumowując, czy warto się wybrać na Eternals do kina?
Tak.
Tak. Warto. Nie nastawiajcie się, że będzie to najlepszy film Marvela, nie nastawiajcie się, że będzie to najlepszy film, jaki widzieliście w tym roku, ale generalnie wydaje mi się, że warto. Istnieje spore prawdopodobieństwo, że film wam się spodoba, przez to, że właśnie jest taki inny, mocno autorski i...
Ale to sprawia, że istnieje też prawdopodobieństwo, że mu się nie spodoba.
Tak, ale jeszcze chciałam dodać, że właśnie trochę widać po tym filmie, że Chloe Zhao lubi y, twórczość Snydera i, i, i filmy D C.
Przyznała się do tego.
Przyznała się do tego. I może właśnie dlatego mi się ten film nie do końca podobał, bo ja totalnie Snydera nie lubię. W sensie jego filmów. Nie, nie znam go <laughs> osobiście.
Ale może właśnie dlatego wam się ten film spodoba.
Moim zdaniem również warto. Dobry film. Czekam na więcej Eternals w M C U i no, po prostu dobra zabawa. To by było na tyle, jeśli chodzi o tę recenzję, ale pamiętajcie, że już w poniedziałek dostępna będzie dłuższa, spoilerowa rozmowa o tym filmie w naszym podcaście na YouTubie, Spotify, Apple Podcasts i wszędzie, gdzie znajdziecie podcasty. Wejdźcie na Anchor kropka F M ukośnik popkulturystyka, żeby znaleźć pełną listę miejsc, w których jesteśmy dostępni.
I jeśli chcecie być na bieżąco, to zachęcamy także do obserwowania nas na naszych platformach społecznościowych, takich jak Facebook czy Twitter pod nazwą Popkulturystyka. I to by było na tyle.
A jeśli już widzieliście Eternals, to pamiętajcie, żeby dać znać w komentarzach, jak wam się podobał ten film i dlaczego uważacie, że mylimy się na jego temat.
Na razie.
Cześć!